Odnoszę wrażenie, że opinia publiczna niezbyt dokładnie, szczegółowo została poinformowana, o co tak naprawdę chodzi w tej aferze z receptami, z e-receptami. Aferze, w której stanowisko stracił minister Niedzielski, a co gorsze, zostały ujawnione dane wrażliwe pacjentów. Naszym gościem jest doktor Jacek Miarka, przewodniczący Naczelnego Sądu Lekarskiego, czyli takiego najwyższego sądu w samorządzie lekarskim. Witam, panie doktorze.
Dzień dobry.
Może pan wyjaśni, o co naprawdę chodzi, bo przecież powinnością lekarza jest wypisywanie recept,
Tutaj trzeba powiedzieć o źródłach całej tej sprawy, dlatego że w okresie epidemii umożliwiono wypisanie recept elektronicznej. Było to spowodowane,
żeby nie chodzić do lekarza.
żeby nie chodzić do lekarza, żeby nie rozszerzać zakażenia. I weszło takie prawo. To ja chcę powiedzieć, że to nie jest złe, dlatego że jeżeli chodzi o pacjentów, którzy na przykład stale biorą te same leki, to jest to i dla chorych wygodne i jednocześnie nie są przepełnione przychodnie P O Z-u i specjalistyczne, ale to są pacjenci znani lekarzowi, których lekarz zbadał, o których ma pełną informację i może im bezpiecznie przedłużać leczenie. Natomiast ponieważ nasz naród jest bardzo kreatywny, postanowiono wykorzystać tą furtkę taką, która dawała możliwość wypisania recepty elektronicznie, do tego, żeby no, zarabiać bardzo duże pieniądze. I powstały firmy. Jeszcze dziś, jak tutaj jechałem, na Facebooku jest reklama kolejnej firmy receptomat kropka p l, gdzie człowiek może za pomocą maila czy telefonu się porozumieć z tą firmą i za opłatą, która jest od kilkudziesięciu nawet do stu złotych, uzyskać każdą receptę. My nie jesteśmy w stanie jako samorząd lekarski zmienić prawa, natomiast tą sprawą interesujemy się już od ponad roku. Do tej pory nie było żadnej chęci do współpracy ze strony ministerstwa, po czym jak sprawa zaczęła już przy, przybierać taki wymiar aferalny wypisywania tych recept za pieniądze, ministerstwo się zainteresowało tym, udostępniło nam przede wszystkim, bo te recepty to są w gestii tylko ministerstwa i N F Z-u, więc my jako samorząd nie mamy takiej dostępu do tych wszystkich materiałów, to ma tylko N F Z i ministerstwo.
Mhm. Mhm.
Zaczęło nam udostępniać dane tych lekarzy, ilość wypisywanych przez nich recept. Ja chcę powiedzieć, że no, rekordziści pisali po no, olbrzymiej ilości, po kilkaset recept.
czterysta tysięcy recept w ciągu roku.
Tak, tak, to są olbrzymie ilości. Rekordziści to, tak jak żeśmy obliczali, to ten lekarz musiałby nie spać, nie jeść, tylko dwadzieścia cztery na godzinę.
Mhm. I dzielili się po prostu zyskiem, tak?
Tak, tak, tak. osiemset recept na godzinę, no to są rekordziści już całkowici. I oczywiście to jest za pieniądze, ponieważ samorząd lekarski z założenia i z praktyki bardzo dba o to, żeby środowisko lekarskie zachowywało się godnie.
W związku z tym, jak uzyskaliśmy potwierdzenie wreszcie po jakimś tam czasie tego i zaproponowaliśmy pewne rozwiązania tego problemu, dlatego że ja mam, jestem przekonany głęboko, że lekarz, który pracuje w receptomacie i wypisuje te setki, tysiące recept i postępuje nieetycznie. Dlaczego nieetycznie? Zaraz to wytłumaczę. Przede wszystkim on nie ma pojęcia o tym, komu pisze te recepty. Nie ma o tym zielonego pojęcia.
Ma zamówienie i pisze, tak?
To tak, ma zamówienie, dostaje za to pieniądze i pisze. I problem polega na tym, że to może być na przykład chory z niewydolnością nerek, z niewydolnością krążenia. To jest, te leki, to jeszcze od razu trzeba powiedzieć, są też leki, to są benzodiazepiny, leki uzależniające, psychotropowe, które potem stają się przedmiotem wtórnego handlu, które mogą powodować uzależnienia ludzi młodych, nawet u dzieci, bo mieliśmy takie sygnały.
Mhm.
I jest to po prostu nieetyczne wypisywanie bez całkowitej znajomości pacjenta leków na życzenie. Czyli pacjent zgłasza listę leków, płaci za to pieniądze i dostaje leki, jakie chce z apteki. To jest pierwsza sprawa. Druga sprawa, jest to szalenie niebezpieczne dla tych chorych, bo ten lekarz, nie znając chorego, może pisać leki, które mogą doprowadzić do ciężkich powikłań, nawet do zgonu chorego. Na przykład chory ma niewydolność nerek, nie wolno mu brać pewnych leków. Chory nie jest tego świadomy, bo nie jest przygotowany. W związku z tym uznaliśmy jako samorząd, że tacy lekarze naruszają przynajmniej dwa, dwa artykuły kodeksu etycznego. Pierwszy mówi o tym, że trzeba pracować uczciwie i starannie, czyli chory musi być zbadany, znany, żeby można było wypisać receptę na leki, które no, mają masę objawów ubocznych. A drugi to jest taki, że lekarzowi nie wolno się kierować chęcią zysku. Na szczęście na dwieście tysięcy lekarzy w Polsce w tych receptomatach do tej pory, yy, dzięki Ministerstwu Zdrowia uzyskaliśmy i N F Z-owi informację, yy, do tej pory pracowało czterdziestu trzech lekarzy. I yy, chcę od razu powiedzieć, że postępowanie to, które powinno być znacznie wcześniej prowadzone przez Ministerstwo Zdrowia i Sprawiedliwości, niesamowicie opóźnione, na razie w ogóle prawie to nie działa, mimo nawet naszych zgłoszeń do prokuratury. Natomiast samorząd się uporał z tym bardzo szybko i tych czterdziestu trzech lekarzy już jest wzywanych, ma postawione zarzuty.
Mhm.
Powiem więcej, Pierwsze, pierwsza dwójka liderów z Warszawy już ma zawieszone prawo wykonywania zawodu. Czyli my działamy bardzo skutecznie i bardzo szybko w odróżnieniu od organów państwowych, które tak naprawdę to one się tym powinny zajmować, N F Z i ministerstwo, nie samorząd. Ale my uważamy, że tacy lekarze, którzy pracują w receptomatach, zachowują się niegodnie i dlatego sami wszczęliśmy tą sprawę i sami chcemy ją doprowadzić do końca.
Ale minister Niedzielski na odchodne, na pożegnanie powiedział, że ponieważ środowisko lekarskie nie jest w stanie pozbyć się ze swojego grona lekarzy, którzy łamią prawo, no kieruje sprawę do prokuratury.
Po roku, ja pana bardzo przepraszam, ale pan minister Niedzielski mija się głęboko z prawdą.
Czyli wynikałoby z tego, że samorząd jakoś taki...
Po roku naszych starań zgłaszania tego problemu dopiero uzyskaliśmy pierwsze mhm. informacje, które nam uniemożliwiły postawienie zarzutów tym lekarzom. Natomiast chcę powiedzieć, że ministerstwo zachowało się tutaj dziwnie, bo pan minister Niedzielski zachował się w taki sposób, że to jest tak, jakby ktoś usiłował naprawić zegarek siekierą, tak? Czyli na zasadzie elektronicznej z kolegą Cieszyńskim zahamowali możliwość wypisania recept lekarzom, co spowodowało niesamowity skandal.
No tak.
Ja sam miałem sytuację taką, że w gabinecie nie byłem w stanie wypisać recepty choremu człowiekowi, bo byliśmy zablokowani przez system. Więc my postulaty, w jaki sposób to załatwić, zgłaszaliśmy od dłuższego czasu. Natomiast reakcja ministerstw obydwu, i Sprawiedliwości, i Zdrowia, była bardzo, bardzo, bardzo znacznie opóźniona i dlatego to doprowadziło do tego, że to przybrało aż takie rozmiary.
Mhm.
I do tej pory jest małe.
No nic się specjalnie nie dzieje, bo dalej mówi pan o ogłoszeniach.
Nie no, wie pan, jeżeli, tak jak mówię, ja widzę dzisiaj, jadąc tutaj mm. na Facebooku, czytam, że firma receptomat kropka p l zatrudni lekarza, gwarantując pensję pięćdziesiąt tysięcy miesięcznie co najmniej, no to znaczy, że nikt dalej, prokuratora ani ministerstwo, no słabo się tym zajmuje, widocznie mają jakieś pilniejsze sprawy.
Mhm. No to zobaczymy, jak to się rozwinie. Panie przewodniczący, ponieważ reprezentuje pan samorząd lekarski, to jeszcze pytanie z innej szuflady, że tak powiem.
Bardzo proszę.
Dzisiaj lekarze bardzo często wracają z zagranicy do pracy w Polsce. To jest coś, co jakbyśmy powiedzieli osiem lat temu, mało kto by uwierzył. Wie pan, kto to powiedział?
A kto to powiedział?
<laughs> Premier Morawiecki.
Okej. Ja, to znaczy nie, już, już, już zaraz panu powiem, jeżeli pan pozwoli, to odpowiem troszkę szerzej na to pytanie.
Czy zna pan takie przypadki, że lekarze wracają z Belgii, Holandii, Norwegii?
Otóż yy, w psychologii, yy, z badań psychologicznych wynika, że w naszym społeczeństwie jest od jednego do dwóch procent patologicznych kłamców. To chcę powiedzieć tak statystycznie.
Ogólnie.
Panie redaktorze, uczciwie rzecz biorąc, nikt takich badań nie ma, bo mieć nie może. Dlatego, że część lekarzy, którzy wyjeżdżają za granicę, a wyjeżdżają w tej chwili, to mam tak oceniamy bardzo łagodnie, około tysiąca lekarzy rocznie wyjeżdża za granicę i to się utrzymuje na tym poziomie, okresowo bardzo wzrasta. Jeszcze są lekarze, którzy pracują za granicą, mieszkając w Polsce, i są tacy, którzy pracują za granicą, opłacają składki w Izbie Lekarskiej, żeby utrzymać prawo wykonywania zawodu na terenie Polski.
Mhm.
Ja powiem tak, z naszych bardzo uczciwych danych w każdej chwili do potwierdzenia wynika, że ten trend nie maleje, tylko narasta. I co ciekawe, zmieniła się struktura, bo dawniej wyjeżdżali lekarze już ze specjalizacją, którzy no, mieli lepsze warunki pracy i płacy. Nie chodzi tu tylko o płacę, od razu powiem, bo jak się rozmawia z tymi lekarzami, to chodzi im na przykład o fatalną organizację zdrowia, o posuniętą do absurdu odpowiedzialność lekarza przed organami prokuratury i tak dalej, więc jest wiele rzeczy, które na to wpływają.
Mhm.
Ale ja chyba mam odrobinę lepsze rozeznanie w środowisku lekarskim niż pan premier Mazowiecki.
Morawiecki.
Morawiecki, przepraszam. Mazowiecki to był bardzo przyzwoity mhm. człowiek. I, I w związku z tym mogę powiedzieć, że to nie jest prawda. Nie ma takich badań i w tej chwili my widzimy tendencję wzrastającą. Ja jako wykładowca prowadzę wykłady dla lekarzy po stażu i dla lekarzy, którzy kończą specjalizację. Jak kiedyś ich pytałem, kto z nich się wybiera za granicę, mam tych stu dwudziestu lekarzy na salę, to się podnosiła jedna, dwie ręce, w tej chwili się podnosi połowa. Więc ja myślę, że nie wiem, skąd pan premier Morawiecki czerpie takie informacje, ale one bardzo daleko odbiegają od realiów i od prawdy.
Ma takie info. Jeszcze jedno pytanie. Od października tego roku, od nowego roku akademickiego, medycynę będzie można studiować na dwudziestu siedmiu uczelniach, ale kolejnych dwanaście uczelni czeka już w kolejce, żeby uzyskać prawo.
Hmm.
Nawet uczelnie techniczne będą otwierały kierunki medyczne.
I prywatne bardzo dużo.
Wie pan, podobno grozi nam fala niedouczonych lekarzy.
Ależ oczywiście, że tak.
Co pan sądzi na temat tego ratowania problemów kadrowych czy sytuacji kadrowej w ochronie zdrowia?
To znaczy tak, ten problem kadrowy jest od lat i on narasta i on powinien być załatwiony w inny sposób. Ja chcę powiedzieć, że ja jestem już starszym lekarzem. Pamiętam, że na moich studiach byli też felczerzy. Wie pan, co to są szkoły felczerskie, że w ciągu roku, dwóch kogoś przygotowywali do tego, żeby udzielił pierwszej mhm. pomocy, zaopatrzył ranę, przepisał mhm. jakieś leki, ale to nie była prawdziwa medycyna. To, co w tej chwili chce robić nasze Ministerstwo Nauki i, i Ministerstwo Zdrowia, ja bym powiedział, że to jest felczeryzacja zawodu lekarza. My do tej pory, panie redaktorze, jako lekarze polscy mieliśmy bardzo dobrą opinię w całej Europie i na świecie. Nasi specjaliści byli wszędzie szanowani, uznawani. Polscy lekarze pracują we wszystkich krajach świata i często na stanowiskach bardzo, bardzo istotnych. Miesiąc temu był zjazd Polonii Lekarskiej w Olsztynie, w którym ja uczestniczyłem. Takie zjazdy odbywają się sekwencyjnie, gdzie przyjeżdżają lekarze z całego świata polskiego pochodzenia. Można powiedzieć, że jesteśmy dumni z Polaków, którzy też pracują za granicą. Natomiast, żeby dobrze wykształcić lekarza, to nie wystarczy otworzyć, tak jak się otwiera firmę w jakiejś szkole, dlatego że to jest strasznie skomplikowany proces. Ja już nie mówię o rzeczach podstawowych typu anatomia, której się nie da nauczyć z internetu. Trzeba być prosektorium, trzeba zrobić sekcję zwłok, trzeba zobaczyć, jak to wszystko wygląda. Ale kadra lekarska i wreszcie to, co jest w tej chwili już największą bolączką, a o czym w ogóle ci ludzie, którzy to robią, nie myślą, mianowicie brak miejsc stażowych i brak miejsc do specjalizacji. Zgodnie z przepisami lekarz może mieć tylko dwóch stażystów pod opieką. W tej chwili w większości województw jest więcej lekarzy już w tej chwili niż miejsc stażowych. Podam przykład z ostatniego tygodnia województwa małopolskiego, dużego województwa, gdzie jest czterysta miejsc dla lekarzy stażystów, a jest ponad pięciuset chętnych. W innych województwach jest jeszcze gorzej. Czyli ja mówię o konkretnych faktach. Zawodu uczymy się także od swoich starszych kolegów. Musi być odpowiedniego poziomu szpital kliniczny. Mhm.
I wtedy to jest nauka teoretyczna połączona z pewnymi elementami praktycznymi i z nauką zawodu. To nie tylko jest kadra, to jest także miejsce, szpitale, miejsce do kształcenia stażystów, miejsce do kształcenia studentów. Jaki sens ma kształcenie studentów? Jak ostatnio rozmawiałem ze studentką, która przyszła do nas na praktykę do szpitala, w którym pracuję, i pytałem się jej, ilu zbadała pacjentów, studiując tam, gdzie studiuje. Ona mówi, że w jej grupie studenckiej jest dwadzieścia osób i zajęcia są takie, że przede wszystkim chodzą po salach i słuchają tego, co... Medycyny trzeba się nauczyć, badając chorego, jeżeli starszy kolega poświęci odpowiedni czas, żeby tego nauczyć. My nie mamy takiego zaplecza, czyli otwieranie takich uczelni, które będą kształcić lekarzy z bardzo niskim poziomem wykształcenia, będzie przede wszystkim w tragicznych skutkach dla naszych chorych, bo ci lekarze nie będą dobrze przygotowani do wykonywania zawodu i myślę, że takie placówki, jaką ja się w tej chwili zajmuję, czyli sąd lekarski, wtedy będzie miał jeszcze więcej pracy niż w tej chwili.
Mhm. Prawda?
Jest to bardzo duży błąd w założeniu metodycznym. Natomiast co ja bym zrobił, gdybym o tym decydował? Przede wszystkim zmieniłbym system rekrutacji na studia. Bo w tej chwili decyduje świadectwo z szkoły średniej, natomiast generalnie rzecz biorąc, wyprodukowanie, bo tak to trzeba nazywać, masy lekarzy bez przygotowania zawodowego, bez zaplecza dydaktycznego, bez możliwości nauczenia ich fachowej, fachowości w szpitalach i klinikach, które mają odpowiednią ilość lekarzy, którzy są do tego przygotowani, będzie owocowało za wiele lat totalnym upadkiem poziomu polskiej medycyny.
Jeśli pan pozwoli, rekrutacja na studia medyczne, to już odłóżmy to na inną okazję, dobrze?
Okay.
Bardzo dziękuję. Doktor Jacek Miarka, przewodniczący Naczelnego Sądu Lekarskiego, był gościem rozmowy przy oknie. Bardzo państwu dziękuję.